Siemano w piąteczek, z tej strony DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na tombolę. Tak, jak dobrze wiecie, tombola już jest od 2 dni, to znaczy dzisiaj i wczoraj była. Jeśli ktoś się zastanawia, co można z takiej tomboli wygrać, to dzisiaj był kupon, to znaczy wczoraj w czwartek był kupon, a w piątek jest husajnek. Terrorysty nam sprzedają, rozumiecie, o co kaman? Niestety husajnek nic nie daje, ale tombola wygląda inaczej. Moim zdaniem wygląda ładniej, jest bardziej opisana graficznie, dali radę. Powiem tak, jeśli mówicie, że GF nic nie dodaje, to ja wam powiem tylko jedno. Spójrzcie na to, jak wygląda tombola, jak ona się zmienia, patrząc na poprzednie filmy. Nie wiem, wpiszcie sobie tombola DIIM2 2011, 12, 11 chyba nie było, 12 było na pewno. I ta tombola cały czas ewoluuje. I tutaj wygląda naprawdę bardzo ładnie. Moim zdaniem postarali się. Niestety moje nagrody, dobra, tam jeszcze fioletowe, zielone poty przeżyję. Są bardzo przydatne podczas expa, bo przydadzą się w każdych ilościach, naprawdę to się przyda. I mogę powiedzieć jedno, event świąteczny w IS to jest szczyt wszystkiego, ale delikatne sukno, super. Szkoda, że nie można tym handlować, ale bardzo się cieszę, że takie coś wygrałem. Naprawdę. Mam nadzieję, że w IS-ie nie można zobaczyć, jaki mam ID czy coś, tylko to są niki chyba z tego, co widzę. Ale powiem wam, że... Tak, niki. Powiem wam, że na 100% tombolę będę starał się robić codziennie. Mam nadzieję, że mi się będzie udawało codziennie ją robić. Symbol szczęścia też jest całkiem w porządku nagrodą. I na sam koniec chciałem jeszcze tutaj wam pokazać pierwszego dnia, na czym to w ogóle polega. Ze względu na to, że tombola już jest z nami którąś edycję, nie wiem, szóstą, siódmą, a może ósmą, to warto by poznać, na czym polega ta dzisiejsza tombola. Tutaj trzeci los był szczęśliwy, pewnie w trzecim losie bym wygrał 50 SM, ale to się nie kalkuluje. 50 SM-ów mi nie jest potrzebne tak na zawołanie, na zabój. Mamy 10 losów, ostatni za 69 smoczych monet. No to trochę okej, dobrze. Informacja o tomboli. Warunki udziału. Każda postać musi mieć minimum skończonego biologa. Konto, nie postać. 40. Szarfa królewska mnie bardzo interesuje. Szarfa króla, przepraszam, nie wiem, co to jest. To jest chyba ta złota taka, której jeszcze nie widziałem. Wygrane dnia, no to trzeba mieć farta, ale żeby szarfę króla, to potrzebne są 4 T? Trochę dużo. 3 losy są potrzebne, jeszcze są 4. Nie zwróciłem w tym roku uwagi, zaraz to zobaczę jeszcze. Czy są 3 losy szczęścia, czy 4. Jeśli są 4, to jest fajnie. Los na dzisiaj. Losy na dzisiaj są darmowe. Niestety osoby, które nie mają zakończonych zębów, tak jak ja na Lykanie, jeszcze nie mam tam zakończonych. Skończę te zęby prawdopodobnie jutro. Myślałem, że od 1 grudnia będzie w ogóle tombola i będę mógł losować 8 postaciami, a mogę tylko 7. Olałem tą sprawę kompletnie, przepraszam. Myślałem, że będę miał więcej jeszcze kont, ale zapomniałem o tym. Na pewno na następną tombolę postaram się bardziej, żeby było tak z 10 kont minimum, albo z 15, albo z 20. Kto wie, kto wie.
Właściwie czekonię mam chyba zaczętą nieźle zęby, więc tą czekonię muszę jeszcze wykorzystać. Ale informacja o tomboli, jak sami widzicie, informacja FAQ, czym jest waluta, losy na jutro. Podstawa, bardzo fajne. I odbywa się konserwacja codziennie o 4, więc jeszcze o 6 wstanę rano jutro, to będę mógł na pewno zrobić tombolę. I będę myślę, takie tygodniowe filmiki wam wrzucał co niedzielę. Doładuj konto. Dlaczego chcesz, żebym doładował konto? Husajnek, tak? Dobrze przeczytałem? Zielona fasola. Przyda się. Myślę, że będę mógł wreszcie Rubina sobie strzelić na plus 6, bo mi ładny wbił, ale jak sami widzicie, jest nawet opis tego peta. Niedostępny za 129 SM-ów. Nic kompletnie ciekawego nie daje. 1500 PŻ, szans 5% na przeszywkę, tak? No i sami widzicie, dosyć, dosyć ok. Wracając do PL-a, Husajnek, tak? Huasinek? Sadam. Mówmy coś po imieniu, jak już zaczynamy to mówić po imieniu, to mówmy to po imieniu do samego końca. Właściwie cała tombola moim zdaniem jest zrobiona bardzo fajnie, bardzo fajnie się ją robi i myślę, że każdy z Was, kto ma zrobione zęby orka, będzie zadowolony z całego przebiegu eventu, który nazywa się Tombola na PL-u. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podoba, łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Pamiętaj, Twoja subskrypcja i Twoja łapka w górę daje mi takiego kopa, taką motywację do działania, taką motywację do wrzucania filmików, że sami widzicie, Tombola nawet musiałem przedstawić właśnie w ten sposób. To by było na tyle, ja się z Wami żegnam. A jak będzie jakaś fajna nagroda, na pewno wykorzystam smoczne znaki. Do zobaczenia, pa pa.